Wybudowana w dwa tysiące dwunastym roku, albo raczej odbudowana, bo wcześniej była zniszczona. I teraz wam pokażę, jak to wygląda. A taki jest widok ze szczytu tej wieży. I jest to największa barokowa świątynia w Europie. Siemanko. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać rzeczy, z których słynie moje miasto. Tak właściwie dziwię się, że do tej pory tego nie nagrałem. Ale lepiej późno niż wcale. Także do zobaczenia za chwilę. Jestem właśnie na wieży ratuszowej, która została wybudowana w dwa tysiące dwunastym roku, albo raczej odbudowana, bo wcześniej była zniszczona. I teraz wam pokażę, jak to wygląda. Cóż, teraz sobie pójdziemy na szczyt tej wieży i pokazać wam, jakie tam są widoki. Tak dawno mnie tu nie było, że zapomniałem, jak długo się wchodzi na ten szczyt tej wieży. A mogę pojechać windą jednak. Co prawda to nie jest jeszcze sama góra, ale postanowiłem, że też to nagram, żeby pokazać to miejsce. Przepraszam, że gadam takim trochę zadyszanym głosem, ale jest strasznie gorąco. No i trochę musiałem tu wejść. Naprawdę fajny widok stąd jest na to miasto. Właściwie na rynek świdnicki. Idziemy dalej. A taki jest widok ze szczytu tej wieży. Ostatni raz byłem tutaj z jakieś, nie wiem, sześć siedem lat temu. Wtedy to było jeszcze taniej, bo teraz trzeba płacić dychę za wstęp. A był czas, że było nawet za darmo. Chyba w pierwsze kilka lat po odbudowaniu tej wieży. No ale takie czasy, co zrobić?
Tam widać nawet bloki mojego osiedla, taka ciekawostka. Tak się patrzę, czy przypadkiem tam Sky Toweru nie widać, ale niestety chyba słaba na to szansa. A tam jest kościół na osiedlu młodych. No cóż. A tam jest katedra, do której później przejdziemy. No, to jest nawet ta luneta, czy jak to się nazywa, ale niestety płatna. Szkoda. Dobra, no to cóż, widzimy się za chwilę. Teraz przedstawiam Wam Kościół Pokoju imienia Świętej Trójcy. Według Wikipedii jest to największa barokowa świątynia w Europie, która powstała w tysiąc sześćset czterdziestym ósmym roku, a od dwa tysiące pierwszego jest wpisana na listę dziedzictwa UNESCO. Poza katedrą to jest to chyba drugi największy zabytek tego miasta. Niestety nie wiem, czy będę mógł wejść e, do środka i ją nagrać, ale jak nie będzie, to może jakieś zdjęcia znajdę, to wam wrzucę e, zaraz po tym filmiku. Także idziemy dalej. Zapomniałem dodać, że ponoć ten kościół został zbudowany bez ani jednego gwoździa. Na ile są to prawdziwe informacje, nie wiem, ale to jest taka ciekawostka, jakbyście chcieli wiedzieć. A na koniec filmu przedstawię wam najwyższy budynek w Świdnicy i jeden z najwyższych na Dolnym Śląsku, czyli Katedrę Świdnicką. Ta katedra powstała na przełomie trzynastego i czternastego wieku. Konkretnej daty nie mogę wam powiedzieć, bo są różne daty podane. Już tam na szczycie miałem okazję być, ponieważ tam i pewnego dnia, jak jeszcze byłem w podstawówce, zaprosił mnie i tam szliśmy sobie na ten szczyt. I co ciekawe, ja w tym, ja w tym budynku brałem kom-, pierwszą komunię świętą. To było w roku e, W dwa tysiące czwartym. Kurde, dasz wiarę, że tyle lat minęło, ponad dwadzieścia lat minęło od mojej pierwszej komunii świętej i do tej pory nie zobaczyłem moich pieniędzy z komunii. Ja się o was upomnę, mamo, tato. <laughs> Żebyście byli tego świadomi. I cóż, to by było na tyle w tym filmiku. Jeśli wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale. I co? Do zobaczenia w kolejnym materiale. Na razie. Cześć.